Witam serdecznie. Zapowiedziana jazda testowa na Junaku 121 w kolorze czarnym, bardzo ładnym kolorze. Odpalimy go. Jak widać, zegary są czytelne, podwójne. Troszeczkę się różnią od zegarów w modelach Bartona niż w Bartonie i w Romecie. Ładnie pali. Tak jak tutaj było wspomniane, norma Euro 5. Troszeczkę to inaczej będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o ergonomię, tak jak wszystko jest tak jak wszędzie, czyli nic się nie zmieniło. Przełączniki zintegrowane na lewej i na prawej stronie. Troszeczkę inaczej wygląda dźwignia zmiany biegów, która jest taką łopatą, czyli przód, tył. No zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Ruszamy. No, dynamika jest taka zachowana, więc myślę, że całkiem spoko. Zaraz zobaczymy, musimy chwileczkę poczekać. O, taka godzina. Przejedziemy się krótki kawałek. No, dynamika jest całkiem spoko. Całkiem elegancko to nam się tutaj zbiera. Przejedziemy się tutaj osiedlową drogą. Zobaczymy, jak nam to będzie funkcjonować. Junak 121. No to taki w sumie bardzo podobny do Rometa Soft Choppera czy Bartona Classica. Z tym, że tak jak powiedziałem, różni się tym przede wszystkim zegarem, czyli ma tutaj osobno, że tak powiem, zegar kilometrów, licznik, a z drugiej strony mamy obrotomierz. Jeżeli chodzi o czytelność, jest na pewno pod dobrym kątem, nic tam nie oślepia, nie świeci nam po oczach od słońca. Natomiast jeżeli chodzi o taką jazdę i ergonomię takiego pojazdu, to powiem wam, że taka fajna sytuacja, bo jest bardzo taki zwarty, nie ma jakiegoś szczególnego problemu w tym, żeby... O, trochę dziurawo jest.
Naprawdę, jeżeli chodzi o wygodę, na pewno jeżeli chodzi o tą wygodę, to na pewno będzie to też dobre dla kobiety i dla mężczyzny. Na pewno dziewczyny, które chcą zacząć przygodę właśnie na takim Junaku, na takim w ogóle motocyklu, to ten będzie na pewno dobrze skrojony. Dobrze, zawrócimy sobie tutaj. No, także tutaj patrząc bardzo realnie, w ogóle dynamikę ma całkiem, całkiem spoko. Jeżeli chodzi o pracę zawieszenia, no jest dość sztywne, to nie ulega wątpliwości, ale wygodne, jest wygodne i na pewno pewnie się go prowadzi, czy to w jakimś zakręcie, czy takich powiedzmy bardziej gwałtownych skrętach i nie sprawia trudności. No i co? No hamulce oczywiście tarczowe, które też no, bez wątpienia mają świetną skuteczność hamowania, no bo jednak tarcz robi swoje. Nie będziemy testować go ile pojedzie na maksa, bo jest to pojazd świeżo przygotowany do testu, więc nie będziemy tutaj pajacować, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że porównując pewne takie tutaj kwestie związane z jego wagą, bo on nie jest jakoś szczególnie ciężki, a dynamiką tego silnika, myślę, że ta prędkość w granicach 100 km na godzinę na pewno będzie osiągalna i tu nie będzie z tym żadnego kłopotu. Teraz wracamy do siebie. Zobaczymy tutaj na spokojnie. Jakieś autka jadą sobie tutaj. Zaraz zjedziemy. I ciągnie od dołu. No powiem wam, że naprawdę dynamika przyspieszenia tego Junaczka jest zaskakująco fajna. Naprawdę nie ma się czego czepiać. Bez dyskusji w ogóle, jakiejkolwiek. Okej, wyłączmy sobie go i podsumujmy. Nie była to jakoś szczególnie wymagająca jazda testowa, nie było to długa trasa, dłuższa powiedzmy, nie była to jakaś tam zmienne warunki atmosferyczne i tak dalej, i tak dalej. Ale jedno można powiedzieć, jest to bardzo fajny, zwarty taki jeden z najmniejszych chopperków, jakie można kupić. Intuicyjna obsługa, wygodna pozycja za kierownicą na pewno nie będzie sprawiała jakiegoś zmęczenia, nawet na jakichś tam trasach takich troszeczkę dłuższych.
Więc jednym słowem, motocykl, który jest na pewno dobrą propozycją zarówno dla początkujących motocyklistów, kobiet i mężczyzn, jak również dla tych, którzy gdzieś dawno, dawno temu mieli przygodę z motocyklami i postanowili do tej przygody wrócić. Także podsumowując, bardzo polecam, bardzo fajna maszyna. Ok, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych filmach. Robi się coraz cieplej, tak jak wcześniej. Aura nam czasami robiła psikusy, teraz troszeczkę tej wiosny zaczyna przychodzić. Mam nadzieję, że i czas, no i sprzęt pozwoli na to, żebyśmy mogli, oczywiście pogoda pozwoli na to, żebyśmy mogli coś kręcić i pokazywać dla Państwa. W takim razie żegnam się na dzień dzisiejszy i do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam serdecznie.
A teraz krosy o pojemności 250 na kołach 21 na 18. Zaczynamy od pomarańczowego Mikilona Defendera 250, dalej X-Motos XB88 w kolorze niebiesko-zielonym, dalej Kayo T4, oczywiście 250 koła 21 18.
Dalej nowy produkt z firmy Barton NTX 250. Kolejny pojazd to Mikilon MZK 250 i Barton MZK 250 na podobnych ramach, z tym, że Mikilon ma lampę, troszeczkę jest inaczej wyposażony. Kolejny cross to XB39 z X-Motosa w 250. Czekamy, za chwilę dojedzie 300. Dalej Apollo Lizard RFZ 250, XB88 w kolorze niebiesko-pomarańczowym oraz XB88 w kolorze żółto-niebieskim. Kolejne krosy to XB38 w pojemności 140 w kolorze czerwonym, pomarańczowym i zielonym. One mają koła 19 na 16. Dalej XB38 w kolorze pomarańczowym i zielonym na kołach 17 14. To jest wszystko X-Motos. U góry 701, 704 to małe krosiki na kołach dziesiątkach. Dalej Apollo RFZ Viper w pojemności 125 i 140 na kołach 19-16. Tutaj mamy też Vipera w kolorze czerwonym i tu kolejny Viper 125 na 19-16 i kolejny Viper w kolorze zielonym. To jest wszystko RFZ Apollo Viper. Kolejne krosy to troszeczkę mniejsze, na kołach 14-12. Tu mamy RFZ Gazelle, tutaj XTR 607M na 14-12 i modele XB27 w pojemności 125, 110 na kołach 14-12 oraz 90 na kołach 12-10. XTR 607 14-12 z wersją z e-startem i bez e-startu. Tutaj Gazelle dwie RFZ na kołach 14-12 pojemności 125, u góry 701 w pojemności 50 na dziesiątkach kołach. Tutaj 110, tutaj model 609, który dopiero do nas dojechał, ulepszona wersja 607 z XTR-a, też na kołach 14-12. I kolejne pomieszczenie, 607 1714 RFZ, Jaguar 1714, XB66 na kołach 1714, wszystko pojemność 125, Jaguar, tutaj mamy RFZ Viper na kołach 1714, kolejne to modele 607 i 609 z tą lampą z przodu, wszystko na kołach 1714. A tutaj nowość MZK 125 w pojemności i na kołach 1714, to dopiero u nas się pojawiło.
A teraz czas na nasze quady. Skupimy się teraz na pojemności 125 i 110. Różne warianty, wersje quadów Python w pierwszym rzędzie, w kolorze czerwonym, w kolorze limonkowym, w kolorze niebieskim, skrzynią automatyczną, ze skrzynią 3+1, w kolorze czarnym tutaj mamy. Dalej modele Varia, modele Bigfoot na kołach siódemkach. Tutaj mamy też Bigfooty w kolorze czerwonym, w kolorze niebieskim. Tutaj mamy Forcrafty oraz kolejne Varie. To jest wszystko pojemność 125. I dalej o tu jeden stoi w mniejszej pojemności, w 50. To też czekamy na dostawy, na tak zwane 50 na mniejszych kołach, na czwóreczkach i na szóstkach. To jest akurat elektryk, to jest model LIA M7. I kolejne 125 to jest Fireshot 125 na kołach ósemkach, dalej Avengery w kolorze czarno-czerwonym, w kolorze biało-pomarańczowym. To jest Varia Pro w pojemności 125, Fireshot, Forcraft w pojemności 125 i Fireshot i kolejny Forcraft w pojemności 125 na aluminiowych felgach. A teraz większe quady, modele Hammer. Tutaj mamy w pojemności 200 w automatycznej skrzyni biegów oraz 150 w manualnej skrzyni biegów na kołach dziesiątkach z kierunkowskazami, ze szperaczami. Dalej Hammer 250, potem model Magnum 250, model Forcraft na stalowych i na aluminiowych kołach, czarny mat oraz z niebieskimi dodatkami. Tutaj model Forcraft na aluminiowych kołach, wersja militarna, tak zwana zielona. Dalej Hammer 150 w kolorze niebieskim, czarny z niebieskimi dodatkami w kolorze czerwonym. Tutaj kolejny Forcraft na aluminiowych kołach, Magnum, wersja militarna na aluminiowych kołach oraz Forcraft z bedlockami na stalowych kołach, pojemność 250 cm³.